Dzień dobry, Wojciech Januszczyk, architekt krajobrazu, Fundacja Krajobrazy. Proszę Państwa, 5 lat już realizujemy program Zmysły Ogrodu Saskiego i robimy to po to, żeby Państwo przychodzili do tego parku i posłuchali muzyki, spotkali się z rzeźbą, spotkali się z obrazem w przestrzeni tego pięknego, zabytkowego ogrodu. Mamy taki pomysł od wielu lat, który realizujemy, żeby pokazywać Państwu to, co zazwyczaj spotykamy we wnętrzach galerii czy w filharmonii, żeby to wszystko pojawiło się na zewnątrz i żebyśmy mogli obcować zarówno z naturą, z tą trzecią przyrodą, czyli tą zorganizowaną przez człowieka, i ze sztuką, i kulturą. I dlatego bardzo serdecznie zapraszam Państwa po raz kolejny na kolejne Zmysły Ogrodu Saskiego.